Nazywam się Emma Williams. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że mój sceptyczny umysł napotka coś, co wymyka się wszelkiej logice i rozsądkowi. Aż do feralnego dnia w czerwcu 2022 roku. W wieku 45 lat byłam badaczką naukową, zanurzoną w danych i dowodach empirycznych. Świat odległy od mitów i przepowiedni. Jednak 15 czerwca wszystko się zmieniło, gdy wracałam do domu po nocnej zmianie. Deszcz lejący się tamtej nocy sprawił, że widoczność była tak ograniczona, że wydawało się, jakbym poruszała się po obrazie, który został na nowo umyty. Jednak moje myśli były pochłonięte stresem związanym z pracą. Obliczenia i eksperymenty krążyły w mojej głowie bez końca. Nie zauważyłam świata za oknem mojego pojazdu, aż było prawie za późno, a poczucie złowrogiej zapowiedzi czaiło się na granicy mojej świadomości. W mgnieniu oka mój świat się zawalił, a ja straciłam przytomność. To, co wyłoniło się z tej ciemności, okazało się jednak czymś, czego nigdy wcześniej nie badałam, ujawniając sekrety, które mogą przewrócić naszą przyszłość do góry nogami. Nie miałam pojęcia, że obudzę się, aby zobaczyć cienie 2025, niepokojące wizje tego, co ma nadejść. Gdy wspominam tamtą wieczór, moje wyczerpanie wprowadzało mnie w stan dezorientacji. Pamiętam, jak świat przekształcał się w zamazany obraz. Latarnie uliczne refraktowały się przez przednią szybę pokrytą deszczem, łącząc się w dziwne kształty, które zdawały się kpić z moim zmęczeniem. Moje oczy były ciężkie, a zmęczenie groziło wciągnięciem mnie w stan prawie snu. Potem pojawił się hałas. Przerażający piszczący dźwięk, gdy metal zderzył się z metalem, ostry dźwięk tracących przyczepność opon, a w mgnieniu oka znane stało się chaosem. Pamiętam okropny skrzyp, gdy rzeczywistość pękła jak delikatne szkło. Później paramedycy zauważyli, że byłam klinicznie martwa przez ponad 6 minut. W tym czasie moja dusza opuściła ciało i unosiła się w wirującym otchłani. To było surrealistyczne, chwila rozciągnięta i zniekształcona przez samą tkankę istnienia, gdy unosiłam się pomiędzy światami. Doskonale zdawałam sobie sprawę z paniki rozgrywającej się wokół mnie, odłączona, ale jednocześnie zakotwiczona w tym zamieszaniu. Pamiętam, jak poczułam wszechogarniające przygnębienie, połączone z niewypowiedzianym strachem, gdy wszystko zanikało w ciemności. Myślałam, czy to koniec? Czy naprawdę musiałam pożegnać się z wszystkim, co znałam? Ale dokładnie w chwili, gdy moje serce przestało bić, zdarzyło się coś niezwykłego. Jasne światło przyciągnęło mnie. Wzbiłam się w górę, owinięta ciepłem, a na chwilę strach ustąpił. To światło nie było groźne. Nasyciło powietrze objęciem, jakiego nigdy wcześniej nie znałam. Gdy unosiłam się poza to, co przyjęłam jako rzeczywistość, poczułam, jak przytłaczająca ciekawość zastępuje przygnębienie. To, Co czekało na mnie, było krainą utkanymi z historii, miejscem, gdzie stanę twarzą w twarz z jednym z największych proroków, jakich świat kiedykolwiek znał. Wszystko wokół mnie migotało, kolory były żywe i pulsujące, przyciągające obietnicą, której jeszcze nie mogłam objąć rozumem. Nagle znalazłem się w świetlistym ogrodzie, który przypominał sen, istniejący poza czasem. Powietrze było gęste od nieopisywalnej energii, jakby esencja zarówno historii, jak i proroctwa splatała się w tej eterycznej przestrzeni. To tu, wśród żywych kwiatów i delikatnego szelestu liści, po raz pierwszy ujrzałem Nostradamusa. Pojawił się jako mądry starzec. Jego obecność była zarówno majestatyczna, jak i pocieszająca, otulony szatami lśniącymi jak złote nici łapiące słońce. Jego długa broda swobodnie opadała, ramując twarz naznaczoną mądrością i dobrocią. Ale to jego oczy, głębokie, intensywne i prawie przenikliwe, przyciągały mnie, zachęcając do zaufania mu bez odrobiny manipulacji. W tej chwili wszelka moja sceptycyzm zaczął się rozpływać, zastąpiony podziwem, którego nigdy się nie spodziewałem. Ledwie mogłem oddychać, przytłoczony powagą tego surrealistycznego spotkania. Gdy wskazał na ogród, przed moimi oczami zaczęły się rozwijać sceny, złożone i bogate. Wizje katastrof migotały jak cienie pod kwitnącymi kwiatami, przerywane błyskami nadziei dla ludzkości. Czułem, jak moje serce przyspiesza. Każdy jego rytm brzmiał ciężarem tego, co właśnie widziałem. To, co kiedyś traktowałem z naukowym dystansem, teraz wydawało się niezwykle osobiste. To nie były zwykłe przewidywania. To były objawienia, które roztrzaskały mur niedowiarstwa, który starannie wokół siebie zbudowałem. Mówił o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości jednocześnie, tkając narrację zarówno przerażającą, jak i oświecającą. Każde proroctwo ukazywało się wyraźnie, odsłaniając prawdy, które oświetlały najciemniejsze zakątki istnienia. Powietrze gęstniało z intensywnością, gdy zaczął dzielić się spostrzeżeniami na temat tego, co nadejdzie, a ja nachylałem się bliżej, zawieszony na jego każdym słowie. Jednak gdy bogactwo jego proroctw zaczęło się rozwijać, niepokojąca ciemność zarysowała się nad rokiem 2025. Poczucie pilności otulało każde objawienie, naciskając na moją pierś. Jakby piękno ogrodu kontrastowało ostro z ponurymi ostrzeżeniami się ujawniającymi i poczułem przypływ strachu. Co to wszystko oznacza? Co powinienem zrobić z tą wiedzą, która wydawała się zbyt ogromna do uniesienia? Gdy przygotowywałem się na ciężar jego słów, poczułem, że nic już nigdy nie będzie takie samo. Co by było, gdybym powiedział, że ludzkość stoi na skraju bezprecedensowego zamieszania? Nostradamus ujawnił przerażający los roku 2025 na moich oczach.
Gdy mówił, każde przewidywanie wydawało się ciężką nicią, wplatającą się w tkankę mojej rzeczywistości. Rzeczywistości, którą niegdyś odrzucałem jako zwykłą konspirację. Spokojne piękno ogrodu zniknęło w tle, a jedyne, na czym mogłem się skupić, to intensywność jego spojrzenia. Jakby szukał w mojej duszy zrozumienia. Trzy wielkie mocarstwa będą musiały stawić czoła zamieszaniu, powiedział. A z tych słów poczułem ciężar na sercu. Narody załamujące się pod własnym ciężarem, siejące chaos na całym świecie. Przypomniałem sobie polityczne napięcia narastające w świecie, pęknięcia zaczynające się ujawniać między sojusznikami. Mój naukowy umysł zmagał się z konsekwencjami takiego chaosu. Strach wkradł się, zimny i niezaprzeczalny, ściskając mnie za piersi. Jak mogłem być świadkiem czegoś tak katastroficznego i nie wykrzyczeć tego z dachu? On kontynuował, jego głos był jak przejmująca melodia, przerywana niepokojem. Opisał scenariusze zniszczenia, powodzie, które zniszczą całe miasta i ekosystemy, katastrofalne burze, jakich nigdy wcześniej nie znaliśmy. Gniew natury się obudzi, nieposkromiony, ostrzegł, a w tej chwili poczułem, jak przyspiesza mi serce. Prawie mogłem zobaczyć obrazy wyłaniające się w jaskrawym świetle, ulice zamieniające się w rzeki, miasta pochłonięte chaosem, zrujnowane życia. Twarze rodzin, dzieci i społeczności przelatywały mi przez myśli, jak film odtwarzany w kółko. Każda klatka bardziej przerażająca od poprzedniej. To było przytłaczające, nie tylko z powodu szoku związanego z tym, co opisał, ale także z poczucia odpowiedzialności, które osiadło w moim brzuchu jak kamień. Wziąłem drżący oddech, zastanawiając się, jak coś tak głęboko ciężkiego mogło wynikać z postaci zagubionej w wirze czasu. A jednak stałem tu, żywy świadek chwili, która zburzyła moje wyobrażenia o rzeczywistości. Z każdą przerażającą wizją zmagałem się z dezorientacją i niedowierzaniem. Jak to możliwe? Moja racjonalna strona walczyła, by odrzucić rozwijającą się panoramę, zmagając się z ciężarem jego słów, które unosiły się w powietrzu jak mgła nad krajobrazem. To brzmiało zarówno przerażająco, jak i nieodparcie. Przewidywania niosły ze sobą prawdę, której nie mogłem zrzucić, jakby echo z odległej, przejmującej przeszłości. Przypomnienia o lekcjach, które ludzkość zdawała się zapomnieć. Czułem się uwięziony, rozdarty między moją ugruntowaną naukową rzeczywistością, a tymi proroczymi ostrzeżeniami, które wzywały mnie z nieuniknioną pilnością, której nie mogłem zignorować. Nawet gdy ciepło ogrodu otaczało mnie, uświadomiłem sobie, że światło oświetlające moje doświadczenie także podkreślało cienie czyhające przed nami.
Co to oznacza dla mnie? Dla nas wszystkich? Chłód tych spostrzeżeń owinął mnie, nakłaniając do stawienia czoła niepokojącej prawdzie. Co jeśli te przewidywania nie są tylko ostrzeżeniami, ale wezwaniem do obudzenia głębszej świadomości w nas, zbiorowej odpowiedzialności, której nie możemy dłużej lekceważyć? Powrót do świata żywych wydawał się jak przebudzenie z sennego marzenia, ale z nową wiedzą przyszło nieznośne brzemię. W momencie, gdy otworzyłem oczy w tym sterylnym szpitalnym pokoju, nie spotkałem się tylko z ostrym światłem nad głową, ale z surową rzeczywistością, że wszystko, co wiedziałem o życiu, uległo zmianie. Leżałem tam z bijącym sercem, tonąc w fali wspomnień z kolorowego ogrodu. Przerażające proroctwa Nostradamusa odbijały się w moim umyśle. Walka z wiedzą, którą nosiłem, sprawiała, że czułem się jak niechciany prorok, obciążony ciężarem proroctw, które nikt inny nie widział. Każda wizja działała jak film, jasny i wyraźny, ale jednocześnie obciążony chaosem i zniszczeniem. Kiedy poruszałem się przez znajome korytarze swojego życia, wszystko wydawało się zabarwione cieniami przyszłości, którą teraz dostrzegałem. Nie mogłem pozbyć się niepokojącego uczucia, że podczas gdy inni płynnie przechodzili przez swoje codzienne rutyny, ja byłem przywiązany do rzeczywistości, która wypaczała wszystko, co kiedykolwiek uważałem za drogie. Dni zamieniały się w tygodnie, a uświadomienie zaczęło się osadzać. Musiałem działać. Nie mogłem dłużej pozostawać neutralny w tym świecie, gdzie ignorancja zdawała się otaczać tak wielu. Zacząłem stawać w obronie świadomości ekologicznej i zaangażowania politycznego. Działania te były napędzane przez spostrzeżenia, które bardziej przypominały powołanie niż wybór. Moje rozmowy z przyjaciółmi zmieniły się z przypadkowych dyskusji w namiętne debaty na temat kryzysu klimatycznego i korupcji politycznej. Czułem przymus, by krzyczeć z dachów o burzach, które mają nadejść, o miastach, które się utopią i o ludzkości, która zdawała się błogo nieświadoma, jakby ogień zapalił się wewnątrz mnie, domagając się, bym ujawnił te mroczne prawdy. Jednak w obliczu tej potężnej transformacji zmagałem się z falami wątpliwości wynikającymi z mojego wychowania. Mała dziewczynka, której kiedyś mówiono, by ufała nauce i rzeczom namacalnym, teraz znalazła się w wirze chaosu. Jak mogłem pogodzić te odczucia z logicznym umysłem, który tak ceniłem? Co jeśli się myliłem? Co jeśli byłem tylko głupcem, próbującym znaleźć sens w chaotycznym świecie, którego nie dało się zrozumieć? Te lęki wkradały się, szeptając bez końca, zagrażając rozwianiu determinizmu, który tak mocno w sobie wykształciłem. Kiedy próbowałem odnaleźć się w tej nowej tożsamości, nie mogłem uciec od wrażenia, że maszeruję w rytmie innego bębna, którego inni nie słyszą.
Gdy wracałem do zwyczajności, serce biło mi szybciej. Co jeśli byłem jedyną osobą, która miała tę wiedzę? Czas ucieka. Każdy mijający dzień wydawał się wyścigiem, pilną potrzebą, naciskającą na moją klatkę piersiową, jak imadło. Musiałem jednak także zmierzyć się z faktem, że każda zmiana, jaką wprowadzałem, wydawała się buntem przeciwko mojemu byłemu ja, rewolucją zapaloną przez cienie, które teraz nosiłem. Te burzliwe myśli odbijały się w mojej głowie, gdy szukałem oparcia w rytuałach normalności, ale nie można było zaprzeczyć, że przekroczyłem niewidzialną granicę. Emocje wirowały we mnie, chaotyczna mieszanka obowiązku, strachu i celu, na zawsze zmieniając sposób, w jaki postrzegałem świat. To była nieznana terytorium, a ja czułem elektryczny ładunek płynący przeze mnie, ładunek pochodzący z głębokich prawd ukrytych w tych cieniach. Wiedziałem, że otwarcie się na temat mojego doświadczenia bliskiego śmierci wzbudzi wiele sceptycyzmu. W moim wnętrzu tlił się niezaprzeczalny ogień, przemożna potrzeba podzielenia się moją historią, ale wątpliwości oplatały mój umysł niczym kolczuga. Pracowałem w dziedzinie naukowej, gdzie dowody empiryczne mają najwyższą wartość. Moi koledzy z pewnością by się z tego śmiali. Jak mogłem pogodzić moje nowo odkryte spostrzeżenia z rygorystycznym, opartym na danych światem, w którym żyłem? Czy tracę swoją wiarygodność? Często zadawałem sobie to pytanie, tonąc w niepewności. Nawet teraz zmagam się z autentycznością tych wizji. Czy to było prawdziwe? Moja lewa półkula mózgowa ciągnie mnie ku analizie, błagając o krytyczne spojrzenie, ale uczucia odciśnięte w moim sercu były niezaprzeczalne. Nostradamus przemawiał do mnie z taką elokwencją, która kroiła przez moje sceptycyzm. Jego jasność odbijała się w sposób wykraczający poza słowa. Sięgała głęboko w moje istnienie, rozpalając coś, co długo spało. Jednak wciąż pojawiał się niepokojący niepokój. Czy zostanę odrzucony jako kolejny fanatyk, trzymający się fantastycznego doświadczenia? A może moje słowa będą mogły zainspirować innych, aby dokładniej przyjrzeli się burzliwym wyzwaniom, które czają się na horyzoncie? Stawka wydawała się niezwykle wysoka. Wyobrażałem sobie moich kolegów, którzy przewracają oczami, całkowicie mnie lekceważąc. Czy zobaczą mnie jako człowieka z iluzjami, czy może będzie choćby szansa, że posłuchają, choćby przez chwilę? Pomimo strachu przed osądem, ta głęboko zakorzeniona wiedza popychała mnie do działania jak nieustępliwy przypływ. Czułem ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Zachowanie milczenia teraz byłoby krzywdą, nie tylko dla profound doświadczenia, które przeżyłem, ale także dla tych, którzy mogliby skorzystać z mądrości, jaką zdobyłem w ogrodzie proroctwa. To nie jest tylko moja podróż. To zaproszenie do konfrontacji z naszym wspólnym niedowierzaniem, wezwanie do przebudzenia z letargu, który zdaje się otaczać nas jak mgła.
Nie mogę powstrzymać się od zastanawiania. W obliczu tylu osób czujących się zagubionymi i odłączeniem, czy moja podróż mogłaby zainspirować innych do zerwania łańcuchów niewiary? Może wszyscy stoimy u progu odkrycia niewypowiedzianych prawd, które cierpliwie czekają na ujawnienie. Czułem, jak ogień we mnie walczy o to, by wzniecić rozmowy, które mają znaczenie, zapalając nadzieję, że nawet sceptycy poświęcą chwilę, aby zastanowić się nad konsekwencjami tego, co widziałem. Pragnąłem nawiązać połączenie, stworzyć dialog na temat niepewności, przed którymi stoimy, i alarmujących objawieniach dotyczących naszej przyszłości. Tyle osób pragnie odpowiedzi, desperacko akcentując potrzebę zaangażowania w erze niepewności. Co, jeśli tylko co, moje doświadczenie może stać się latarnią wskazującą na prawdę, której nie możemy już dłużej ignorować. Ta podróż pokazała mi, że rzeczywistość wymyka się naszym naukowym modelom. Istnienie jest kruche, ale bogate w ukryte znaczenie. Powrót z krawędzi śmierci zdefiniował na nowo wszystko, w co kiedyś wierzyłem, zmuszając mnie do uznania, że podczas gdy nauka dąży do odpowiedzi, nasze dusze pragną sensu. Nie mogę dłużej ignorować przecięcia tych dwóch obszarów. Refleksjonując nad moim spotkaniem z Nostradamusem, uchwyciłem głębokie lekcje, które to doświadczenie mi przekazało. Życie jest delikatne, a wybory, które podejmujemy, mają wpływ na czas, kształtując naszą zbiorową przyszłość. Każda wizja Nostradamusa działała jak sygnał ostrzegawczy, mający obudzić nas z naszej komplacencji. Echo tych wizji wzywało nas z pilnością, aby nie tylko słuchać, ale również działać. Stoimy u krytycznego zwrotnika, a pytanie staje się kluczowe. Czy będziemy biernie obserwować, jak świat się zmienia wokół nas, czy zjednoczymy się dla zmiany? Zachęcam Cię do zastanowienia się nad swoją rolą w tej rozwijającej się narracji. Czas płynie, a cienie przyszłości zbliżają się. Jeśli moje doświadczenie rezonuje z Tobą, zachęcam Cię do subskrypcji, polubienia i udostępnienia tych spostrzeżeń, które mogą zapoczątkować istotne rozmowy o naszej wspólnej przyszłości. Razem możemy wpleść tapiserię świadomości i działania, budując społeczność poświęconą stawieniu czoła wyzwaniom, które przed nami. Na koniec chciałbym wyrazić moją szczerą wdzięczność za to, że towarzyszyłeś mi w tej podróży. To nie tylko moja historia, to nasza historia. Pamiętaj, że mamy moc kształtowania tego, co nas czeka. Jaki świat chcemy stworzyć. Wybór i działanie należy do nas. Razem wejdźmy w światło, uzbrojeni w wiedzę i zmotywowani do budowania lepszego jutra. Czy podejmiemy ten skok, czy pozwolimy, by światło zgasło?